Dzień dobry, cześć. To dziś będziemy ratować wentylację w dachu. To będzie update, druga część materiału dotyczącego wentylacji dachu w grzbiecie. Chodzi o sytuację, kiedy dach jest odeskowany i pokryty hydroizolacją, na przykład papą. Jeżeli chcemy wykonać ocieplenie między krokwiami, no to w takiej sytuacji pod deskami należy zostawić szczelinę wentylacyjną. No nie ma większego kłopotu, jeżeli dach jest dwuspadowy i ta szczelina musi mieć swój wlot i wylot. I dosyć dokładnie na moich filmach takie przypadki omówiłem. Jeżeli poszukujesz jakiejś informacji dotyczącej budowy dachu czy przegrody dachowej, to na kanale Anatomia Dachu utworzone są playlisty tematyczne. Poszperaj, może znajdziesz tam odpowiedzi na pytania, które Cię interesują. Kłopot polega, kiedy dach ma grzbiet. No i w tym grzbiecie jest belka grzbietowa, która uniemożliwia, zamyka wylot powietrza ze szczeliny wentylacyjnej pod deskowaniem, pod szalunkiem. Taki przypadek omówiłem na poprzednim filmie. Powstało dosyć szybko pytanie w komentarzu, czy to się da zrobić od spodu. A chodzi o zamontowanie takich akcesoriów. To są dwa bardzo do siebie podobne produkty wytwarzane przez dwóch różnych producentów, więc można sobie wyszperać, czy te elementy da się zamontować od spodu. Wiele miesięcy temu jeden z widzów nawiązał ze mną współpracę, no bo właśnie stanął przed takim problemem. Dach jest deskowany i papowany, ma grzbiety, więc przy decyzji, że ocieplamy międzykrokwiowo, no stanął przed problemem, ale co z wentylacją w grzbiecie? Nie ma jak tej wentylacji spod desek wyprowadzić. A kłopot dodatkowy polegał na tym, że na dachu było już pokrycie dachowe wykonane na gotowo i była to blacha na klik czy blachodachówka, już nie pamiętam, ale pokrycie nierozbieralne. Gdyby na dachu była dachówka, to dotrzeć do każdego miejsca na dachu jest dosyć łatwo i zaingerować w przegrodę dachową również jest po prostu łatwo. No ale była blacha. Więc po rozmowach nie tylko technicznych omówiliśmy sobie właśnie to akcesorium, które przed chwilą Wam pokazywałem.
No, zasugerowałem, żeby zrobił ten pan próbę montażu, ale na modelu. Nie wiercimy dziury od razu w dachu, tylko żeby to zrobił na jakimś modelu. Żeby zbudował po prostu jakiś kawałek połaci z deskami, z papą i zrobił to od spodu. Wykonał model, udało się i uratował swój dach z wentylacją od środka. I już Wam pokazuję film. To teraz małe podsumowanie. Jeżeli w ten sposób będziesz ratował u siebie wentylację w dachu albo u swoich klientów, to najpierw zrób próbę. Zbuduj model, zrób to od spodu, żeby zobaczyć, jak to idzie.
Druga bardzo ważna rzecz. Sprawdź, jaka na dachu jest papa. Te pierścienie, które się zaklikują na papie, no myślę, że nie zaklikną się na papie nawierzchniowej typu 5 mm grubości. Sprawdź, czy one zaklikną się na papie, ale sprawdź to no nie w dachu, tylko na jakimś modelu, dokładnie na tej papie, która jest na dachu. Trzecia rzecz. Wysokość tych elementów wentylacyjnych to niecałe 4 cm. Jeżeli masz kontrłaty 2,5, to musisz trafić między łaty. Musisz sobie dobrze ten dach przeanalizować, spróbować go od spodu rozmierzyć, gdzie są łaty. I musisz trafić między łaty. Jeżeli masz kontrłaty 4 cm, to on zmieściłby się pod łatą, czyli wiercić można by w dowolnym miejscu, ale on się mieści zmontowany. Jeżeli trafisz pod łatę, jeżeli kontrłata jest 4 cm, no możesz mieć kłopot ze zmontowaniem, ponieważ nie będzie tam miejsca tak, na ten ruch wkliknięcia kapturka w pierścienie. Więc celuj między łaty. No i kolejna rzecz, która wydaje się tutaj też dosyć istotna. Myślę, że ten kapturek, grzybek, przykrywka nie będzie jakimś wielkim problemem do pokonania przez kunę. Więc taki otwór od spodu należałoby zasłonić siatką metalową, żeby ta kuna, jeżeli z kapturkiem by sobie poradziła, nie weszła po prostu głębiej do warstwy izolacji. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest średnica tego otworu. W moim materiale, w tym poprzednim filmie, jest to dosyć dokładnie omówione. Wiercimy 80 mm, natomiast w przypadku otworu w papie no mógłby być nieco większy, żeby te pierścienie spasowały dobrze. Po prostu to sprawdź. No właśnie, że tak powiem, na brudno, na tym modelu, a nie od razu w dachu. No i druga rzecz od razu dokładnie dotycząca średnicy. No przy średnicy 80 mm powierzchnia wentylacyjna wynosi 50 cm2, więc tyle, ile przy wylocie z kanału wentylacyjnego jest wymagane przy krokwiach długich do 10 metrów. No ale ktoś zauważył, że pewno ten ażur, czy sam grzybek, czy ten labirynt, który tam powstaje, zabiera część tej powierzchni. Pewno tak. Ale jeżeli ideą jest to, że tam mamy stworzyć ruch powietrza, no to już nie ma większego znaczenia, czy tam jest 50, czy 40, czy 37.
Ten ruch już będzie. A jeżeli chcemy tak czysto spełnić tą normę, to załóżmy tam dwa takie akcesoria. To na koniec jeszcze jeden jakby wniosek czy komentarz dotyczący tych akcesoriów i pokrycia dachowego. Powtórzę się, ale to jest ważne. Jeżeli na dachu masz dachówkę, to taką pracę można wykonać z wierzchu, po prostu wyjmując pojedyncze dachówki i z wierzchu bezpiecznie i w odpowiednim miejscu montując takie akcesoria. No jeżeli masz na dachu pokrycie nierozbieralne albo trudno rozbieralne, no to tu rzeczywiście nie pozostaje nic innego, jak wykonać to zadanie od spodu. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, nie masz wyjścia i boisz się to zrobić, to po prostu zrób to, bojąc się. Chcę jeszcze podziękować osobom, które wspierały i wspierają kanał oraz moim klientom. Bardzo dziękuję. Jeżeli chcesz nawiązać ze mną współpracę albo wesprzeć kanał, informacje są w opisie filmu, a adres znajdziesz w opisie kanału. No to wiesz już więcej, podejmuj decyzję świadomie. Cześć, do zobaczenia następnym razem.